Dzień dobry, Andrzej Lech, BankMillennium. Na naszym stanowisku oferujemy jako bank współpracę w ramach placówki franczyzowej Banku Millennium. Czym się różnimy na rynku tak na dobrą sprawę? Tak jak tutaj widać, jest napis multipartner. Co to oznacza? Tak na dobrą sprawę nasze portfolio produktowe nie różni się niczym względem naszych oddziałów własnych, więc placówka partnerska sprzedaje wszystkie produkty i ta możliwość zarobkowania jest bardzo szeroko, ale to też daje tą możliwość, że klient przychodząc do naszej placówki czuje się jak w naszej placówce własnej. To jest taki główny wyróżnik naszych oddziałów franczyzowych. Kogo tak na dobrą sprawę szukamy jako franczyzobiorcy? Przede wszystkim osobę energiczną i przedsiębiorczą. Nie ma konieczności, żeby dzisiaj miała doświadczenie w prowadzeniu oddziałów czy też w finansach. Jest to niewątpliwie atut. Natomiast punktem wyjścia jest to, żeby miała pomysł na biznes, jak pozyskać klienta. Drugim bardzo istotnym aspektem jest to, żeby miała doświadczenie w zarządzaniu ludźmi. Dzisiaj te oddziały są stosunkowo niewielkie, ponieważ to są dwu-, trzyosobowe oddziały i kluczowe jest to, żeby odpowiednio nimi zarządzać. Drugim aspektem jest otwartość na zmianę. Rynek bankowy dzisiaj bardzo dynamicznie się rozwija i tych zmian jest bardzo dużo. W związku z tym trzeba być otwarty na tą zmianę. Warto zaznaczyć, że dzisiaj również mamy konkurs na to, żeby wygrać oddział Banku Millennium i my jako bank taki oddział sfinansujemy. Bardzo zachęcam do udziału w konkursie, a szczegóły na stronie internetowej. Dziękuję.